This the kind of beat that go.
Okej.
Ja będę chyba tym Flashem.
<laughs> Może być flashem, ja jestem tym.
Jestem Flash. Co to będzie, kurde? Nie wiem, co... No nie wiem, czego tu się spodziewać w ogóle. Ja wiem, że tylko jest to tor przeszkód i im dalej, tym lepiej.
Żeby mi gacie nie spadły. O, o.
60 graczy.
Co? Ile?
Oni będą odpadać z każdym wyzwaniem.
I to wszystko moi widzowie.
O.
Ty, no nie wiem.
To jest od mety do... Od mety? Nie, od startu do mety.
O, od mety do startu, no.
<laughs> Od mety do startu, no. Tak.
Ty możesz od tyłu biec, a my do przodu.
Tak. Nie wiem, biega się normalnie, czy na jakiś shift czy coś? Chyba biegać każdy tak biega tak samo, nie? O kurde.
No kurna.
<laughs> Kaczkę.
Ja nie mogę!
<laughs> Kaczkę trzymał tam. Elo mordo.
Surprise, motherfucker.
Jest!
No i wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie.
Będzie dobrze.
No puść.
Z tej gry. I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Archerek i obserwujemy dzisiaj Flasha. Flash skacze, skacze, biegnie bardzo szybko, a mimo tego jest bardzo, bardzo w tyle. Przeskoczył przez przeszkodę. Co ten wyśmienity bohater robi? I skoczył ponownie. Nie poddaje się, nie poddaje się. Piorunowiec walczy. Którą jak wyprzedził niedźwiedzia? Czy tam borsuka?
Dawaj, dawaj, dawaj. No bo ja łapię tam niepotrzebnie.
Wali ty... Zobacz! Bakłażana czasko, zobacz co robi, bo...
No dawaj, dawaj, kurde, chyba nie, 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 nie ma.
Turlej się! Teraz musi skoczyć w odpowiednim momencie.
Ale szybko poszło, koniec.
Wywaliło cię?
No nie, nie zakwalifikowałem się.
No zrobiłeś to, czego Pruska nie mogła.
O, to już mam jakiś ubranko? Ty zobacz.
Ej! Też mam ubranie!
Jaki jestem zajebisty teraz.
Po to?
Jak tam się trzymasz? Ale dawaj, dawaj tam! Nie poddawaj się, nie poddawaj się. Jeszcze możemy to wygrać. No nie, ja spadłem, a ty? Macie tam skupiony, kurde.
Kurna! Bo ja się teraz zablokowałem. Jestem pod koniec.
I ja dawaj, dawaj! Nie no! Zabrakło tak mało, nie? Już byłem za tymi barierkami.
A ja już byłem na tym różowym.
Jadymy! O kurde. No każdy się przyciska, kurde, dajcie przejść tutaj. Jak to jest? O co tu chodzi? No, mnie już kula. No, dawaj, no, combo.
No to nieźle. No, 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 dawaj, dawaj. Nie wiem, jak tu stoję, kurde. Może tu pobiegnę sobie po lewej stronie.
Spadłem! Fuck me.
No tak ci powiem, no tak pół na pół bym powiedział.
No znowu spadłem.
No co, wiatr wieje? Co jest? No nie, no tu jakieś kurde pułapki na myszy. No puść mnie! A bo tu ten wiatr jest, no to przez to. O kurde, widzę, że końcówka, no to nie wiem, czy ja dam radę. O, o.
No wiatr mnie wydupił jeszcze to gówno!
No nie, no ej, czuję, że tego nie przejdę, nie? Noż kurde, dawaj Maciej! <laughs> Ej, nie, nie ma opcji, nie? Ta gra jest zbyt trudna, nie? Noż kurde, cały czas spadam tam. Nie, nie.
Jestem! Okej.
Lecimy. Jeszcze kule z przodu lecą.
A few moments later.
Jest dobrze, jest dobrze. To będzie ten moment. To będzie ta rozgrywka. Tak czuję. No nie!
No.
On walczy jeszcze. Ale czy uda mu się? Hops, hops.
No! Aż mnie skurcz w nodze chwycił!
Poszedł! I wylądował! O nie, to chyba nie ten dzień.
Kurwa! Skurcz mnie w nodze chwycił, ja pierdolę!
Wiedziałem, że nie jesteś gotów na jeden księżyc.
Gęsiego, panowie i panie, gęsiego. Jak tam? Bo ja tak średnio to widzę.
Jestem! Mam to.
Jest 30? 30, ale jest!
Jest! Mamy to!
Jesteśmy w dwóch po raz pierwszy! Sukces!
Dokładnie.
<laughs> I myk!
O kurwa.
<laughs> Oj, prawie.
Ale by było.
No puszczaj. <laughs> Nie, chuj, spadnę. Nie. Dobra.
Jest! Jeszcze jeden, aby.
Ale się szarpią, ale się szarpią. Jest!
Jest, brawo!
Uuu!
Ładne.
No jak się rzuca tą piłką? Spaduwa! Give me ball, man. O kurde. Maciej z lewej jest! Pa, lewa.
A ty z tyłu?
Jadą! Lewa, prawa, lewa, prawa, środek, lewa. Ech. Dobra, pierwsze przeskoczone, teraz gdzie? Poczekam, poczekam. I poszedł, poszedł. Dobra, dobra, jest... Nie jest źle, no nie jest źle. Hops.
Otwierać!
Dobra, fajnie. O! 16. Jakoś tak. On walczy jeszcze!
Fuck, odbiłem się.
W drugą!
No, znowu to samo! Paweł będzie skakał.
Jestem pierwszy. Ale czy tak będzie? Dawaj, dawaj, nie patrz tam na nich. Tutaj, o nie, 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 nie. Dobra, dawaj, jeszcze się jakoś w miarę trzymam, ale... Poziom tutaj się unosi zbyt częstotliwie. Podskocz, ładnie. Jak tam? Spadłeś jeszcze, biegniesz cały czas.
Biegnę, biegnę.
Fajnie, tak samo. Nice. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, nie tak wysoko.
Fuck, spadłem! Najgorzej w życiu.
Mi się jeszcze jakoś udaje. Aj, spryciarze, tu sprytnie to zrobili.
Fuck! Ześlizgnąłem się.
Dobra. Do góry, do góry, do góry. Ty, ta mapa jest git, ci powiem. Czwarty jestem.
No, mam checkpointa, mam checkpointa.
Czwarty.
Bruh. Look at this dude.
<laughs> Yeah, boy.
Dobra, fajnie, tutaj się przeszło.
Mhm.
Tu na fioletowe idę, idę na niebieskie. Albo nie, w sumie zostaję na fioletowym. Jedna osoba, macie, jedna osoba.
Myślę o niebieskim. Jest!
Jest, jesteśmy w dwóch dalej.
Jest, mamy to!
Woo! W dwóch. Co się zdarzy? Pierwszy raz nam to się wydarzyło.
To jest to! Godzina nagrywania, tylko 9 minut będzie wstawione, jak <laughs> doszliśmy najdalej.
Ta.
Dokładnie.
No, dostałem truskawką. To ja nawet nie wiem, z której strony to napierdziela.
Ja biegnę w kółko.
Ale salto zrobiłem. Ała, dostałem truskawką.
Robię coraz szybciej się pędzić.
O nie, nie, nie. Ale blisko. Ale dostałem już dużo razy, oberwałem z truskawki.
Nie, wypadłem!
Nie, no jak ty mogłeś tak?
Bo to czerwone się obniżyło.
Ej, to przyspiesza chyba to zielone. Nie! Dawaj, jedna osoba jeszcze, jedna osoba.
Jeszcze jedna osoba, no. Jest, brawo.
Juhu!
Super.
Ale to zrobili! Szkoda, że nie w dwóch. Okej, przejście to nam się ładnie pokazało.
Jestem. Dotarłem.
Jak to przeszłem pomyślnie, teraz to najgorsze.
Jestem jako trzeci.
Co ty gadasz?
No.
To jak przeszedłeś właśnie to?
O, dookoła szedłem. O, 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 o.
Yeah.
Nice. Ładnie. Grają! Dawaj, bo ci jeszcze ukradną miejsce. No i szybko, bo ukradną ci naprawdę. O, zajebiście.
No dobra.